Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, ktoś mówi jakieś fatum, nie fatum. <laughs> pierwszego listopada wróciłem do domu i tak mówię, nagrać, nie nagrać coś na temat tego Halloweenu. Miałem dużo czasu. siedem godzin się zastanawiałem, wiecie, to jest ta peregrynalistyka, coś takiego, to słowo jest takie ciekawe, że robisz wszystko odkładając ważną rzecz. W końcu jako dziewiętnasty się zebrałem, to się okazało, że kamera padła i wizja była, głos się nagrywał. To taka ciekawostka, właściwie mówię, już wszystko przygotowałem, mówię, dobra, no dobra, dzisiaj jest, który to dzisiaj jest czwarty, moi drodzy, film będzie długi, także od razu po, ostrzegam, film będzie właśnie, a dlaczego, aha, w ogóle dlaczego nagrywam, bo przed pierwszego listopada gdzieś tam jakiś, oglądam telewizornię, znaczy ja nie oglądam tej telewizorni, ale leci sobie jakieś tam mecze i później wypowiedź gliniarza, policjanta. I to właśnie ta odpowiedź mnie zbulwersowała. Ale dlaczego mnie zbulwersowała ta odpowiedź policjanta na temat Halloweenu? To ja powiem wam na końcu. Teraz tak. Cały ten Halloween, skąd to się wzięło i tak dalej. Jest tego dziesiątki, jak nie setki filmów w polskim YouTubie. Można sobie przejrzeć analogię tego tak zwanego święta, tego tak, tego tak, tych tak zwanych obyczai i tak dalej, Irlandia, później Stany Zjednoczone i tak dalej, i tak dalej. Ja za bardzo w to nie będę wchodził, proszę bardzo, jak ktoś sobie życzy szczegóły, naprawdę fachowcy omawiają to dość dokładnie i skrupulatnie. To wracając do tytułu, bo zapomniałem, Halloween A D H D. Więc tak, trochę historii. Moi drodzy, a może tak, z P R L-u. Powiem wam tak, ja pamiętam, to chyba jeszcze nie była szósta klasa, piąta, czyli ja miałem trzynaście lat. Za P R L-u, proszę Państwa, połowa lat osiemdziesiątych i przyszło bodajże małżeństwo, już dokładnie pamiętam, i właśnie chciała nauczycielka wprowadzić Halloween w szkole. No i wszyscy byli zadowoleni, jeżeli chodzi o kadrę nauczycielską za P R L-u. Autentyk, okej, będzie Halloween, będzie tam jakieś przebierańce i tak dalej. I, i o dziwo, może to jest, wyda się dziwne, ale praktycznie my wszyscy żeśmy nie chcieli brać w tym udziału. Jakoś, nie wiem, odruchowo to, pomimo że wtedy wszystko, powtarzam wam, lata osiemdziesiąte to wszystko, co było amerykańskie, to było cool. To po prostu, tak jak ja teraz obserwuję Rothschild, Rockefeller tak potępiany i słusznie, To w latach osiemdziesiątych miasta, w miastach to się zachwycali tymi dwoma ludźmi. Ale to trochę odjechałem, nie chodzi o to. I tak jak powtarzam wam, tam wiadomo, no tam kilkoro, nie to, że tam sto procent klasy, ale, bo to nie tylko moja klasa była, ale w ogóle w szkole, wiadomo, no tam dzieci nauczycieli, czy coś w tym stylu, no tam oni tam chcieli, czy jacyś tam, wiecie. Ale większość absolutnie, to nie to, że rodzice nas namawiali, albo nie chodźcie, no, myśmy w ogóle nie chcieli w tym brać udziału. Coś podświadomie nas <laughs> blokowało, żeby nie robić z siebie frajerów i idiotów, tak się wtedy mówiło. I rzeczywiście ja, ja pamiętam później do końca roku, ona była zaskoczona, ona, bo ona myślała, że tu na wsi wprowadzi taką nowoczesność. E, tak, bo to oni przyszli, nie pamiętam, czy lat e, uczyli, to było małżeństwo, no i ona e, później się wynieśli, nieważne, nie chodzi o to. Ale ona była zaskoczona, że liczyła na wielki odzew, że ona taką prowadzi kulturę, kulturę Halloweenu. E, to, to, czy to jest sprzeczne z chrześcijaństwem? Oczywiście, że tak. E, to jest sprzeczne całkowicie. Całkowicie Halloween jest sprzeczny z chrześcijaństwem. Mało tego, Halloween jest sprzeczny ze słowiańszczyzną. Teraz się próbuję porównywać Halloween ze, ze słowiańszczyzną. Zobaczę, jak będzie, jak będziemy z czasem, to ja się do tego jeszcze odniosę. Ale zobaczę, jak, jak będziemy z czasem. Hmm. Eee, taka jeszcze rzecz właśnie w stosunku, bo to tak się rzucono z tym Halloweenem na dzieci, a dlaczego dorośli się nie przebierają? Oczywiście pojedyncze przypadki są jak najbardziej. Ostatnio, ostatnio oglądałem filmy we Lwowie, e, tu niby jakieś tam są podobne działania wojenne, a tam normalnie na ulicach poprzebierani, zabawa trwa, najlepsze. To taki tylko e, taka teraz akcja. No i teraz tak, proszę Państwa, e, dzieci a Halloween. Moi drodzy, mm, za moich czasów coś takiego jak A D H D nie istniało. W ogóle to był termin, już wtedy mówiono, że są dzieci nerwowe, tam gdzieś na zachodzie, że psychologowie, psychiatrzy, cuda na kiju. Natomiast tutaj w Polsce za P R L ja chodziłem do szkoły yy, podstawowa, zawodowa, technikum, ja tam żadnego A D H D nie, nie spotkałem. A później yy, razem, kiedy się już otworzyliśmy na ten, na ten słynny zachód w osiemdziesiątym dziewiątym, rozpoczęło się dziwnym, dziwnym, dziwnym trafem A D H D. To jest taka nerwica. To też nie będę się rozpowiadał, rozkminiał na ten temat tego, tego teoretycznego, teoretycznego schorzenia, które do końca nie jest, to też do końca <laughs> nie jest Takie pewne, bo ja też się tym interesowałem. Bardziej, bardziej wymyślony, ale jest, jest, nerwica jest. No i teraz, proszę Państwa, no jeżeli... To teraz wróćmy do dzieci, szczególnie do małych dzieci. No jeżeli takiemu ja patrzę, w, ja już w przedszkolach to tragedia, ale ja widzę, co się daje, to się dzieje w przedszkolach. Małe dzieci, które chodzą do, do przedszkola, czy do pierwszych klas, tak jeden trzy, i im rodzice na twarzach malują trupie czaszki, sznyty, yy, jakieś yy, wampiry, szkielety, czaszki, wiecie, yy, szkielety, jakaś trupia czaszka, tu na twarz zakłada, robią im zdjęcie do internetu i każą im się w ten sposób zachowywać, to ja tak patrzę, bo ja to patrzę na to już od lekko, prawie od czterdziestu lat, już na to, to obserwuję, tą głupotę. No i pytanie brzmi, no to co, dziwicie się, że później dziecko jest yy, nerwowe, że dziecko jest wystraszone, że dziecko nie może spać? Jak wy, jak wy coś takiego mu pokazujecie, no to jeszcze, to ja w takim razie mówię, no to jeszcze do Auschwitz zawieźcie na wycieczkę, takie małe dzieci zawieźcie, pokażcie tam, jak tam ludzi spalono, jak trup wygląda, jak szkieleton, no skoro, bo to jest Halloween, no to jest Halloween, no to poka- Halloween się do tego odnosi właśnie. Proszę Państwa, natura ludzka jest taka, że dorosły powinien być odporny. To tak jak ja już tam, wiecie, mnie tam nie rusza, ale ja jestem dorosły. Nastolatek już powinien być odporny, nastolatek, ale nie małe dzieci. Małe dzieci e, chroni się. No kto słyszał, żeby, no to mówię, to do, do preceptorium jeszcze, albo do krematorium. Teraz do krematoria przecież chodzą na dwadzieścia minut, tutaj jest. No to zawieźcie dziecko, no skoro w Halloween do krematorium, wycieczka z przedszkola, proszę bardzo, otworzyć żyć trumnę, pokazać, o tu jest ciało, za chwilę, albo później jak już będzie po całej akcji, jak pan wygarnia wszystko. Wiecie, ja nie mam nic przeciwko krematorium dzisiejszym, natomiast chodzi o fakt. Bo, bo takie rzeczy robić dzieciom, a później dziwić się, że dzieci mają A D H D. No tak to jest. A jeszcze co ciekawe, jak ja patrzę, <laughs> cały internet, tu sobie zdjęcia, kościotrupy, no to co ty chcesz swoje dziecko widzieć w trumnie? Zakrwawione? Jakieś znie, jak po wypadku, bo to, to też już taka moda jest, wiecie, tutaj po wypadku, powykręcane ręce, sztuczna krew, wszystko, tu flaki na wierzchu. Takie nawet widziałem już. I to dzieci, małym dzieciom to się robi, małym dzieciom.
I później takie dziecko, jeżeli ono patrzy w lustro i widzi swoje obicie, odbicie zmasakrowanego człowieka, no to ono jest przerażone. No bo ono później kładzie się spać i ono wie, w głowie ma przerażenie, bo to nie jest księżniczka, nie jest wróżka, czy nie jest nawet jakaś wiedźma z jakimś, wiecie, tak jak to było za moich czasów, że e, ktoś gra w jakąś scenę. Może do tego jeszcze dojdę. Ale, ale o to chodzi. Wejście w psychikę i zniszczenie psychiki. Tak jest na Zachodzie. No i mamy teraz to, co jest na Zachodzie. A później wiadomo, jest biznes. Proszę Państwa, to jest, to jest bardzo wiąże się z biznesem. Ja znam, proszę Państwa, ja spotkałem już dwa razy, o więcej, gości z tytułami naukowymi, medycznymi, którzy powiedzieli, no, wyleczony, jak to jest to powiedzenie, klient, pacjent wyleczony, klient utracony. A tak to, proszę Państwa, znerwicowane dziecko, wizyta trzysta złotych za pół godzinki. A jeszcze nie daj Boże, to już jest tragedia. Zawsze, zawsze ostrzegam ludzi, jakieś psychotropy i tak dalej. Także tak, tak to wygląda. E, e, tak to wygląda w tej kwestii właśnie psychologicznej. To jest jedna kwestia. Moi drodzy, czyli, czyli tak, robisz, charakteryzujesz dziecko na trupa i pokazujesz to dziecko, jeszcze każesz mu się w lustrze przeglądać albo jeszcze robić sobie mu zdjęcia. Niech on zapamięta, jak on będzie wyglądał jak, jako truposz, jako trup. Bo to wiecie, tam na zielono, to, to cud. Ja już tak się ograniczam, ale to, to, co ja widzę w internecie, co robią rodzice dzieciom, no to jest wręcz przerażające. A najpóźniej, a później zdziwienie jest. Ja, ja, proszę państwa, ja tylko dwóch wychowałem, ale w życiu bym nie dopuścił, żeby, no ja nie powiem, odróżni, od, musimy to odróżnić, przedstawienie teatralne. Gdyby dziecko grało w jakimś teatrze, nie ma problemu, niech się maluje na trupa, nie wszystko, ale przedstawienie teatralne, bo to im nie jest groźne. Natomiast to, ten cały Halloween, jak najbardziej. No i teraz kolejna rzecz. Proszę Państwa, odnośnie tego gliniarza. Słucham w telewizorni, a on tam trzeba uważać, bo oni tam cukierek albo psikus, to nie? To, to słynna ta amerykańska akcja, wulgarna, haniebna, ucząca <laughs> dzieci żebractwa. To jest kurwa, przepraszam. To jest, to jest po prostu... Ja to, ja, ja kiedyś oglądałem, to ja nie mogłem, proszę Państwa, ja byłem, ja byłem dzieciak, to były filmy. Ja oglądałem filmy y, jako dziecko z tym Halloweenem, bo to, to żadna nowość jest. I jak, to, jak oglądałem to ich żebractwo, mi się to zawsze nie podobało. Bo to jest co innego, nasza tradycja zapustu. Proszę Państwa, ja chodziłem na zapusty, tak, chodziłem, poprzebieraliśmy się na za dziadów, babki i tak dalej, jako dzieci. Chodziliśmy po domach, po wiosce, po znajomych, tak.
I nie, nigdy nie braliśmy jedzenia. I tam na, nas częstowano, ale jedzenia się nie brali. Ale to jest zupełnie tradycja zapustów, które myśmy mieli, to zupełnie co innego z tym syfem Halloween. No i teraz do czego zmierzam? No, gdzie jest sanepid, możemy się zapytać. Proszę Państwa, jak można jeść coś, przy, najpierw dzieciak poszedł, wyżebrał. Dobra, oto, bo się pogubiłem. Zaczynamy, wracamy do tego gliniarza. I on mówi, że trzeba przynieść do domu te cukierki, przekroić cukierka, sprawdzić. No bo jest bardzo dużo przypadków, że tam są żyletki, gwoździe, szpilki, pineski, cuda, cuda różne na kiju. No i wtedy jak czegoś takiego nie ma, no to można to spożyć. Proszę Państwa, znając, zna, znając charakter niektórych ludzi, to bym się wcale nie zdziwił, że nie jeden. I to proszę Państwa, ja, tak, ja znam naprawdę takich gości. Pójdzie na, na trawnik, pozbiera psie gówna, nie będę mówił kupy, bo to teraz psie gówna. Te cukierki wymarzę w tym gównie, ładnie, ładnie owinie w kapa, tak, że nie poznasz. I jak przyjdą dzieci, proszę bardzo, proszę bardzo, poczęstujcie się dzieciaki. No i pamiętajcie, żeby również poczęstować rodziców. To ja tylko tak delikatnie to ubiorę. Czym można wymazać jeszcze coś takiego i dać, dać to dzieciom i jeszcze rodzicom się, podzielcie się z rodzicami. Dla mnie ten gliniarz, ale to nie tylko, to ja tylko jeden programik oglądałem, bo ja tego nie oglądam. Ja przypuszczam, że w telewizorni przez lata to setki takich programów było, jak to, jak to tłumaczyli, jakim to trzeba być ostrożnym. Proszę Państwa, jak można jeść coś z, niepo, z, niewi- z niewiadomego źródła? A jeszcze tym bardziej wysłać dziecko, żeby wzięło gdzieś od obcej osoby jakieś cukierki, przyniosło do domu, ja mam to jeść. Ja po łapach bym nie dał, ja bym to wszystko wyrzucił do kosza. Po pierwsze, w życiu bym nie dopuścił do czegoś takiego, żeby mi dziecko żebrało po chałupach, a tym <laughs> bardziej, żebym ja to jadł. Co was na cukierki nie stać? To jest, to jest, to jest hańba. To jest po prostu hańba, żeby <laughs> jeszcze to jeść. Ty wiesz, co ty jesz, człowieku, jeden z drugim. No to przecież to są, to są kpiny. Oni, a oni tłumaczą, że jak nie ma pineski, nie ma szpilki, to można śmiało to jeść. Że ja bym za, zabronił wręcz. Nawet powiem wam taką sytuację, to była ta, powiem wam, że o, to, no powiem to rzeczywiście trzydzieści lat temu, jest lato, pamiętam, moje małe, jeszcze małe dzieciaki coś tam przynieśli do domu, no to na czekoladę nie pamiętam. Będą to jedli. I ja pamiętam, że kobieta się zakręciła, co? Yy, to było zapakowane, to nie było jakieś otwarte, że tam, no komuś tam może wypadła jakaś czekolada. Złapała to do śmietnika, wyrzuciła, żadnego tu nie będzie jedzenia z ulicy, coś tam, coś. Oni, że tam... I ja wtedy, wiecie, ja byłem zapracowany w ogóle innym, w innym świecie, żyłem, wiecie, pracujesz, martwisz się o rodzinę, o dom, o wszystko, nie masz czasu. A ja szanuję jedzenie. Ja mówię, kurczę, Mogę zjeść, no przeszkadza, po co to? Trzeba jedzenie szanować, wiecie, bo ja, szan... ja jeszcze jestem z tego pokolenia, że nigdy nie wyrzucę chleba na chodnik. Jeżeli już wyrzucam chleb, to albo na trawnik, bo tak jest, proszę Państwa, już nie będę się tutaj, że jestem no gdzieś tam tego, ale na chodnik nigdy nie nadepnę chleba, ponieważ jestem nauczony tego szacunku, no ale to już jest to pokolenie, e, my jesteśmy już na wylocie. Natomiast chodzi, do, do czego zmierzam. Ale później, jak przemyślałem sprawę, mówię, miała rację. Miała rację, mówię, kurde, przynieśli nie wiadomo co, leżało, leżało gdzieś tam na ulicy, wiadomo kto to tam. No. Tak, ale ja teraz to rozpatruję, ale wówczas tak powiedziałem, dobrze zrobiła, że to wywaliła. Lepiej, żeby tego nie jedli. Nigdy nie wiadomo, co to jest. I widzicie, odruchowo, instynktownie, yy, wtedy moja partnerka bardzo, bardzo dobrze się zachowała. Natomiast no, wracając do dzisiaj, co, no, co to ja miałem, a to czekajcie. Ech, dzieci, no właśnie. Aha, z tym, z tą słowiańszczyzną, właśnie z tą, z tą słowiańszczyzną. Czekajcie, ile mam czasu? szesnaście. Proszę Państwa, Halloween nie ma nic wspólnego z naszą słowiańszczyzną, ponieważ, proszę Państwa, jeżeli się dobrze zastanowi, ktoś, kto się w ogóle czymkolwiek interesował, to nie jest, Halloween w ogóle nie jest naszym świętem słowiańskim, nie jest świętem polskim, już pomijając chrześcijaństwo. To w ogóle nie, nie jest, nie jest e, święto. E, to, to ta cała słowiańszczyzna, oni oddawali kult duchom, ale dziękowali duchom e, przodków. Różne tam robili, czy to z marchwi, czy z dyni, ale nie było żadnego straszenia, żadnych szkieletorów, żadnych idiotyzmów. I tu się dalej nie będę rozwodził. Zakończąc, powiem Wam właśnie o, o, o to jeszcze, jeszcze jedno. Dziwię się, dziwię się sanepidowi, dziwię się takim gliniarzom. To, że telewizornie nazistowsko-komunistyczne promują to i zachęcają, to jedno. Ale, ale brońcie pan, ja mówię, ja, ja sam dzisiaj powiedziałem, niech, niechby mi tutaj przyniósł do domu dziecko coś nie niewiadomego źródła. Owszem, gdzieś tam, dobra, do cioci poszedł, do znajomego przyniósł, w porządku, rozumiecie? Czyli z wiadomego źródła. Ciocia, babcia gdzieś tam zajrzy, dała coś tam, batonika, ciasto i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest z, ze z wiadomego źródła. Nie ma problemu, przyniosę, niech się to dziecko pocieszy. Już jeżeli tak się uparłeś, ale że, żeby ktoś coś ci dał, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, z której chałupy, z mieszkania, ktoś powie, a ja już będę wiedział to mieszkanie, a to policja, to... Ja nie wiem, co się może dalej zdarzyć w przyszłym roku, jeżeli, bo, bo na razie to, to, co się dzieje na tym świecie, no może ktoś wpaść na taki pomysł. Ja powiedziałem tylko o psich odchodach. A w, w czym może być wysmarowane takie jedzenie? Jeżeli ktoś wynajmie mieszkanie i celowo się to przygotuje, jakaś grupa terrorystyczna i tak dalej, no to, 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 no to może dopiero być dramat, płacz i lament, ale będzie za późno.
Dobra, jeszcze jedno. Mamy to święto. To, to tak jak widzicie, walentynki przyjęły się, ludzie są zadowoleni. <laughs> Fajne święto, co nie? Walentynki, fajne święto. Eee, niech sobie będzie, niech tam sobie ludzie życzą miłości i tak dalej. A może odjadę jeszcze, porównam Andrzejki. Bo tak jak ten krzyk jest, ja czasami na internecie patrzę, taki wielki, wielce pobożny, wielce religijny, jakie to wróżby, jakie to... Proszę Państwa, to, to, to jest zabawa. O, to właśnie o tej zabawie miałem wspomnieć. To jest zabawa. To jest zabawa. Ja rok temu przez przypadek byłem. W ogóle ja nawet nie wiedziałem, że są Andrzejki. Jedziemy na dancing, a Kuba mówi, dzisiaj są Andrzejki. Dobra. <laughs> Wiecie, jak, jak, jak myśmy się tak śmiali. Ludzie siedemdziesiąt wiosen na karku. Mieliśmy taką zabawę, uśmialiśmy się, żart, żart, jakieś tam przelewanie przez klucz. Ja na drugi dzień poszedłem do kościoła, ja nie miałem żadnych wyrzutów sumienia. Bo wszystko, co poprzedniego dnia robi, robiłem, robiłem to w formie żartów, zabawy, a nie w formie jakiejś wiary, że ktoś mi coś wywróżył, jakąś karierę, pieniądze, czy nie wiadomo co jeszcze. Także, także, także nie mam nic przeciwko y, zabawie. I teraz, jeżeli chodzi o szkołę, y, do czego zmierzam, bo tak się trochę rozjechałem. Y, Okej, mamy to Halloween, chcą to Halloween. Jeżeli rodzice w szkole chcą, że oni chcą, dobra, to ja taka propozycja dla szkół, nie łączcie Halloweenu z wszystkimi świętymi. To jest największa głupota, co, bo to, bo to musi być w tym ostatnim dniu października, przejście, coś tam. Nie. Zróbcie to tydzień wcześniej. I, i teraz ktoś powie, no o czym ty gadasz? Najpierw straszysz, a teraz gadasz. No dobra, niech sobie, na przykład rodzice przyjdą, że chcą tydzień, dyskoteka jakaś tam w piątek, czy tam w czwartek, czy tam wiecie, już żeby nie było, czy w sobotę, w dzień, czy tam jak dla dzieciaków, podzielcie te dzieci na grupy wiekowe. I tam w tej szkole, proszę Państwa, niech się poprzebierają, niech się pogonią, niech się pobawią, jakiś teatrzyk można stworzyć. Yy, tak, tam można robić, słuchaj, ucharakteryzuj się na po wypadku. Dzieci będą się tym bawiły. Tak, autentycznie. Yy, nie jest nic złego, żeby stworzyć yy, jakiś teatr, jakąś zabawę, jakieś śmierci, kościotrupy i tak dalej. Proszę Państwa, ale to w formie zabawy. I dziecko wie, że ja idę do szkoły, bawię się, jest zabawa, czy tam gram w teatrze, czy jakąś rulkę przygotowuję, czy śpiewam, czy tam recytuję. Nieważne. Chodzi o to, żeby to była zabawa. Po zabawie jest przebrany z powrotem w naturalny strój i wraca jak człowiek do domu. Takie dziecko nie będzie miało koszmarów nocnych. Ono po prostu przyjdzie do domu zadowolone, bo się świetnie zabawiło, było przebrane, koleżanka czy kolega byli przebrani, tak samo myśmy się bawili. Ale jeżeli wy to sprowadzacie do domu, a później zdziwieni, co się dzieje, strach, tu do specjalisty, no i macie to, co macie. Właśnie ja mówię o tych ludziach, także mówię, nie jestem przeciwnikiem formy zabawy, dlatego nie, nie, nie to, że ktoś, o, bo to jest, już kolejny się znalazł jakiś tam e, Gość, który tam wymyśla, pobożny, wielce pobożny i tak dalej. No nie chodzi tutaj, ja w ogóle nie chodzi tu o, o wiarę, ja zobaczcie, że ja nie mówię wcale o wiarze, o wierze, a o kwestii socjologiczno-psychologicznej. I, i dlatego mówię, no dramat, to co ja w ten gliniarz tak patrzyłem, co on wygaduje człowieku. Dlatego ostrzegajcie, jeżeli ktoś powie, że o, będzie, że <laughs> albo nawet będziecie gdzieś, o dziecko wróciło gdzieś tam, może przez przypadek będziecie, proszę bardzo, cukierki poczęstuj się, wujek, ciocia czy coś, proszę pana, absolutnie. Mu się dobija, a raz, że nie częstujcie się, a dwa, że nawet jakby to z wasze dzieci, to też absolutnie mowy nie ma. No mówię, no, nawet to takie, takie kwestie, na przykład ten tydzień wcześniej, no ta zabawa, jeżeli w tych szkołach, no mamy ten Halloween na zachodzie, jesteśmy w strefie zachodniej, gdzieś pod, jak można zrobić jakieś, jakieś festyny pod marketami i tak dalej, poprzebierane dzieciaki, ktoś tam wychodzi z marketu, może pani to, no wiesz, wychodzi, wrzuci tego cukierka, no gdzieś tam, wiecie, ja już tak trochę teraz e, tak po prostu mm, ubarwiam to, żeby nie robić z tego jakiegoś wielkiego dramatu. Natomiast te dwie podstawy, nie, nie róbcie tego cyrku w domach i nie, nie krzywdźcie waszych dzieci raz, e, robiąc z nich kaleki, kładąc ich za, we wczesnym dzieciństwie do trumny, robiąc z nich truposzy, a dwa, nie róbcie z nich żebraków, którzy będą żebrać po ludziach i przynosić do domu pożywienie niewiadomo, niewiadomego pochodzenia. No to jest, to jest wręcz, to już jest w ogóle obrzydliwe. No. Dobra, to by było na tyle w kwestii tego całego Halloweenu. I mówię, jest tu związek. Proszę Państwa, jest, jest kiedy, kiedy ten cały Halloween wszedł, zaczął się w szkołach problem. No i mają problem, ale nikt tego przede mną nie łączył, a ja to łączę. To jest Halloween z A D H D, ma ścisły związek. Nie stuprocentowy, żeby każdy też powiedział, że już tylko i wyłącznie te całe A D H D. Nie, ale ma związek ma między innymi właśnie z tym świętem, gdybyście kiedyś trafili, tak już odjadę. Zobaczcie, że nikt się nie postarał, nie ma przecież miliardy idą na różne instytuty medyczne i tak dalej, ale nikt nie się nie, pos-, nie pofatygował, żeby mm, sprawdzić kore-, korelację właśnie tego święta w wczesnym dzieciństwie, a później już we wczesnym etapie szkolnym problemy szkolne. A powiem Wam tylko tyle, no, my hipnoterapeuci błyskawicznie to odkryjemy. Skąd się biorą Twoje problemy? No powie zaraz, w, dzieci-, w dzieciństwie tam był, wydawało mu się, że jest trupem, że umarł, bo mamusia tak mówiła. Dobra, trochę to przesadziłem na koniec, ale chciałem to chciałem tak, żeby, żeby, żeby to zauważyć, że nikt, wszyscy się uważają, że to jest super fajna zabawa, a, a znowu ta druga strona, a to jeszcze wam, to tylko aby diabeł, diabeł i diabeł. Ech, też do przesady. A ta strona właśnie facetów w czarnych spódnicach. To tylko diabeł, już nie zadawajcie się z diabłem. To też jest, to też jest przesada, która rodzi znowu odwrotny skutek, bunt.
I przeciwna sytuacja wtedy. No, mówiłem, że jest długo. Miało być długo. Życzę wszystkim powodzenia. No i miłego wieczoru. Nie, miłego wieczoru. To ja jestem miłego wieczoru. Tak. Teraz co, co święto następne będą. Dobra.